Nazywam się Roman Paszke. Od dłuższego już czasu, od wielu lat żegluję zawodowo. Generalnie nie jesteśmy w stanie sobie zrobić jakiejś przerwy na środku oceanu. Możemy się schować oczywiście na chwilę pod pokład, ale prowadzenie jachtu regatowego wymaga stałego, prawie stałego pobytu na, na pokładzie. Tak jak chronimy się w, w trudnych, zimnych warunkach, kiedy zakładamy ciężkie sztormiaki z Goreteksu, ze specjalnych materiałów, czapki, rękawiczki wodoszczelne, wszystko mamy całe, całe zestawy, to zupełnie inaczej jest, kiedy żeglujemy w tropikach. Generalnie człowiek najlepiej by się czuło oczywiście, gdyby mógł pływać w slipkach lub w ogóle prawie nago i w klapkach, ale niestety nie jest to możliwe, przede wszystkim dlatego, że jest tak duża, tak silna emisja słońca, że musimy pilnować, żeby nam nic złego się nie stało. Więc przede wszystkim ubrania, które zakrywają każdy skrawek ciała. Muszą być długie rękawy, muszą być długie, długie spodnie. Jeżeli już pływamy w krótkich spodniach, to e, oczywiście kremy ochronne. Te kremy ochronne trzeba stosować kilka razy dziennie, dlatego że jednak ta powłoka kremu gdzieś tam się rozpuszcza, znika i wchłania. Musimy pamiętać o tych kremach U V, przede wszystkim też o twarzy. Na pewno zawsze w czapce i na pewno zawsze w okularach.
Nawet w pochmurne dni nie jesteśmy zabezpieczeni przed promieniowaniem ultrafioletowym. Słońce przenika przez chmury i może jest zmniejszone około trzydzieści procent, ale nadal po pierwsze może nas opalić, a po drugie może uszkodzić naszą skórę. W związku z tym nawet w pochmurną pogodę, jak uprawiamy żeglarstwo, idziemy na wędrówkę w góry, pamiętajmy o tym, żeby posmarować się kremem z filtrem.
Ważna jest prawidłowa aplikacja kremów z filtrem U V. Ważnym jest, żeby aplikować kremy w odpowiedniej ilości, często i bez przerwy się dosmarowywać.
W tym roku otwieramy warsztaty żeglarskie. Jednym z podstawowych elementów, które będą wchodziły w zakres szkolenia, to jest przygotowanie personalne, a w tym ochrona siebie przed warunkami meteorologicznymi. Bardzo trudne warunki może nam sprawić słońce i przed tym się powinniśmy skutecznie chronić. Ufam tylko sobie, chronię skórę przed czerniakiem.